Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Beauty. Dzisiaj mam dla Was niecodzienny film, dlatego że haul, a haule występują u mnie nieczęsto. I w tym haulu będą zarówno kosmetyki, jak i ubrania, jak i produkty domowe. Dzisiejszy film, jak widzicie po tytule, będzie z Primarku, bo ostatnio byłam u siostry ciotecznej, odwiedziłam ją w Niemczech i tam przeszperałam Primark i kupiłam parę interesujących rzeczy. Zacznę może od kosmetyków, bo ich mam tutaj <laughs> najwięcej z tej kategorii. Niektóre rzeczy kupowałam dlatego, że były dla mnie interesujące i nowe, a niektóre rzeczy kupowałam dlatego, że były o wiele tańsze. Na przykład mamy je w Polsce, ale w Primarku były po prostu choro tanie. I na przykład przykładem takiej choro taniej rzeczy jest ta gigantyczna, gigantyczna paczka chusteczek do demakijażu, mokrych chusteczek do demakijażu. I ta wielka paka kosztowała tylko 3 euro, jak widzicie, więc stwierdziłam, że to jest naprawdę bardzo dobry deal, a przy okazji przetestuję właśnie, jak one będą działały i czy będą podrażniały i tak dalej, więc stwierdziłam, że warto wypróbować za taki pieniądz. Dalej mam parę produktów, które były inspirowane zapewne Azją bądź Koreą, bo na przykład mam taką cudowną maskę do twarzy z przepiękną, ziewającą chmurką, przynajmniej wygląda, jakby ziewała, więc to jest po prostu niesamowite, jak bardzo to jest piękne. Jest to maseczka w płachcie, która zawiera w sobie węgiel aktywny i on oczyszcza skórę. I to jest chyba, a tak, to jest też bąbelkowa maseczka, czyli to jest właśnie ta z tych, które się nakłada i potem pod wpływem tlenu, powietrza, nie wiem, zaczyna właśnie bąbelkować i robi się taka bałwankowa buzia. Więc chciałam koniecznie wypróbować. I tutaj, jak widzicie, jest napis K-pop i tutaj ma zaznaczone, że jest oczyszczająca i rozświetlająca, więc to jest idealne dla mnie, bo ja bardzo lubię oczyszczać skórę, ale też ją właśnie rozjaśniać, więc już się po prostu nie mogę doczekać, kiedy jej użyję. No i spójrzcie, ona kosztowała tylko euro 50, więc to w przeliczeniu na złotówki to jest, poczekajcie, jestem kiepska z matmy, 4, 5, koło 6 złotych. A u nas maski w płachcie, jak się pójdzie do drogerii, to kosztują na przykład 20 niektóre, więc tutaj za szóstkę mamy piękną maseczkę i naprawdę nie mogę się doczekać, kiedy ją wypróbuję. Kolejną uroczą rzeczą jest coś takiego. Jak widzicie, jest jakiś misio, który wygląda jak panda, ma różdżkę i w ogóle jest takim czarodziejem. I to są małe płatki na niedoskonałości, czyli podejrzewam, że są w formie kółek. Załóżmy, jest tutaj, o, jest napisane nawet 20 takich kółeczek, które się odkleja i przykleja na niedoskonałości i one przez noc sobie prasują i właśnie zmniejszają je bardziej lub mniej, w zależności od firmy i od składu. Ale tutaj kupiłam je, muszę przyznać, głównie przez opakowanie, bo kiedyś miałam w ogóle taki rodzaj takich naklejek na niedoskonałości i one rzeczywiście bardzo fajnie działały. Nie za mocno niestety, czyli tak trzeba było pewnie ze dwie noce poprzyklejać, żeby to się zmniejszyło, ale naprawdę bardzo pomagały, jeżeli ktoś właśnie ma takie niedoskonałości. No i tutaj widać tak zwane przed i po, jak tutaj właśnie jest ten sam misiek z takimi fioletowymi pryszczami, a potem nagle jest czarodziejski, czysty i ucieszony. Nie mogę się doczekać też, żeby wypróbować. To może teraz przejdę do ubrań. Z ubrań mam dwa produkty. Pokażę Wam najpierw rzecz, której się nie mogłam oprzeć. Nie mogłam oprzeć. I jest to, uwaga, taka bluza. Crop bluza, czyli jak widzicie jest ścięta na dole, czyli jest krótsza niż normalna i ma takie czarne paski po bokach. I ona mi się totalnie kojarzy z filmem Kill Bill i mam nadzieję, że Wam też, bo jeżeli nie, to znaczy coś jest z Wami nie tak. A jeżeli ktoś nie zna tego filmu, to koniecznie musicie nadrobić. W każdym razie to jest właśnie moja Kill Billowa bluza, którą bardzo, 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 bardzo lubię i przy okazji jest bardzo ciepła. I z tego co pamiętam, ona nie kosztowała za dużo, około 10, może 15 euro, więc super, super. I kolejną ubraniową rzeczą są te spodnie z czerwonymi lampasami. To są takie a la jeansy, ale jak widzicie już zdążyły mi obleść kotem, więc to są taki, no kojarzycie ten materiał, taki niby jeans, ale to nie jest jeans. Natomiast kosztowały chyba około 7 albo właśnie też 10 euro, więc naprawdę mega tanio jak na spodnie, a po prostu je uwielbiam, bo jeszcze mają takie ścięte nogawki, fajnie poszarpane, więc są super. Naprawdę kocham je i były mega tanie jak na takie fajne spodnie. No jedyny problem jest taki, że na przykład jak byście mieli białego kota albo psa jasnego czy coś, no to to naprawdę mocno obłazi. Ale kocham te dwa ubrania, które kupiłam. Oczywiście Primark jest pełen fajnych ubrań, ale zauważyłam, że w Primarku jest coś takiego, że na wieszakach te ubrania wyglądają wow, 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 ale super, wow, ale świetne. Ja miałam pełny kosz rzeczy i potem w przymierzalni tak, o, okej, to wyglądało lepiej na półce. No ale dobra, dobra, biorę kolejny i tak, kurczę, jakoś tak dziwnie układa. No dobra, następna. I tak przejrzałam cały ten koszyk i może były ze trzy fajne rzeczy z tego wszystkiego, w sensie, które <laughs> wyglądały dobrze na mnie. Wiecie jak to jest, nie? Jak się nie ma rozmiaru 36 albo 34, no to nie wszystko wygląda na Was fajnie. Ale przejdźmy do ciekawszych i takich szczęśliwszych rzeczy. To może kosmetyki. Kolejną fajną rzeczą, którą kupiłam prawie tylko ze względu na opakowanie, to jest tam, tam, tam maska na włosy w czepku z jednorożcami. Jeżeli dobrze pamiętacie, to niedawno testowałam maskę właśnie taką w czepku z owcy, w zasadzie nie z owcy, <laughs> Boże, jak to źle zabrzmiało, w kształcie owcy z mlekiem, to było mleko kozie chyba, tak? Z takim dodatkiem mleka koziego i pachniało cudownie pudrem dla dzieci. A to jest maska, która jest napisane, że nawilżająca. No i właśnie jak widzicie ma nadrukowane na sobie jednorożce. Więc to jest czad i na pewno się Wam w tym pokażę, kiedy ją założę. Oczywiście na Insta Stories. I tutaj jak widzicie cena to 4 euro za sztukę, Więc całkiem sporo, trochę zbliżona jest ta cena do tamtej maski z owcą. To tamta kosztowała 25, a ta 16, tak? 3 razy 4? Nie, 4 razy 4? Nie wiem, po ile teraz jest euro, ale załóżmy, że 4. To około 15 zł, więc i tak taniej. Ale zastanawiam się, jak będzie z jakością, no bo wiadomo, że w Primarku te rzeczy, jeżeli chodzi o jakość, to są takie se. No ale pomysł całkiem fajny, więc nie mogłam się oprzeć. To teraz pokażę Wam rzecz z działu tak zwanego domowego. To jest coś, co chciałam kupić od bardzo dawna i w teorii to jest w wielu miejscach, ale nigdy mi się jakoś nie natrafiło przez przypadek, a nie chciało mi się iść po to specjalnie. I uwaga, o czym to może być mowa? Jest to mowa o dużej butelce z takim miejscem na owoce bądź zioła. I wszystko byłoby super, bo ta butelka jest ładna, ma fajny holograficzny napis Feeling Lucky Today, ma właśnie miejsce na owoce, miejsce na owoce lub zioła, czy tam warzywa, ktokolwiek co lubi pchać. Dodatkowo ma taki jakby kurek i najlepsze jest to, że kosztowała tylko 3 euro, czyli 12 zł. Co może być nie tak w tym produkcie? A więc nie tak jest to, że tak jak mówiłam wcześniej, dużo rzeczy z Primarku nie ma zbyt dobrej jakości. Więc pierwszy fail, który był jeszcze w sklepie, którego nie zauważyłam, to to, że miał złamany kurek. O, załóżmy, że to może aż tak bardzo nie przeszkadza, no bo działa, zamyka się i otwiera i to nawet tak z takim oporem. Ale miał też trochę złamany ten ustnik, czego też oczywiście nie zauważyłam, bo to było na zasadzie o mój Boże, czy to jest butelka za 3 euro? I ją zgarnęłam i nie myślałam o niej więcej. Kto też tak ma na zakupach, niech da łapkę w górę albo <laughs> napisze komentarz. Ale najgorszą rzeczą w tym wszystkim jest to, że ta butelka niestety przecieka. Ja myślałam, że będę ją sobie brała ze sobą gdzieś do plecaka, do worka i będzie super, mam 700 ml płynu, będę się nawadniać. Ale przez to, że to jest plastik plus plastik, to kiedy się ją zakręci nawet bardzo mocno, bo już sprawdzałam, to kiedy przechyla się butelkę, to przez te szczeliny przechodzi woda. I bardzo byłam zawiedziona, kiedy to odkryłam, dlatego że powinno być to gumowane, powinno być tutaj trochę silikonu albo właśnie jakiejkolwiek innej gumy, która by powstrzymała tą wodę przed wypływaniem, więc niestety używam tego tylko w domu. Miałam wysokie nadzieje co do tego, ale niestety okazało się, że fail. Natomiast nadal ładnie wygląda i w domu można pić, no ale nawet jak to przechylam pijąc, to i tak mi kapie, więc nieudany prezent dla samej siebie. Dzięki, Jago. Ale jak to u mnie bywa, kiedy tylko zacznie padać smutny deszcz, to potem znowu wychodzi wesołe słońce. A więc mam teraz dla Was hit. W ogóle coś, czego nigdy wcześniej nie widziałam i uważam, że jest mega, Mega inwencyjny. I na tym się skończyła moja ekscytacja, ponieważ <laughs> nie mam więcej słów. W każdym razie innowacyjny produkt. I uwaga, pam, pam, pam! Nazywa się to Moxie, w sensie to jest chyba z firmy Moxie. I o dziwo, ja Moxie znam akurat z produkcji wrotek, bo to jest firma ze Stanów. Właśnie poznałam dziewczynę, która produkuje te wrotki. Ja mam swoją parę Moxie, a tutaj wchodzę do Primarku i patrzę Moxie, patyczki kosmetyczne. Fajnie. Ale to nie są zwykłe patyczki kosmetyczne, dlatego że już Wam mówię, kojarzycie tą sytuację, kiedy na przykład się malujecie i odciśniecie sobie maskarę, czyli tusz do rzęs gdzieś na oku, albo liner chcecie poprawić i bierzecie ten patyczek do uszu i albo robicie i poprawiacie, co się dzieje najczęściej, albo jesteście super profesjonalni i bierzecie sobie płyn do demakijażu, maczacie patyczek kosmetyczny i wtedy sobie poprawiacie. Ale na przykład co się dzieje, kiedy wyjedziecie na wakacje, kiedy na przykład nie macie tego i tego, zapomnieliście płynu albo coś w tym stylu. To tutaj jest odpowiedź. Ale jak to, Aga? Jak to odpowiedź? Powiedz nam wszystko. Już Wam mówię, w tych patyczkach jest już zawarty płyn. I to nie jest tak, że on cały czas jest mokry, tylko w ogóle to jest jakiś kosmos. Spójrzcie na to. Coś tam się odklikuje, coś tam się przechyla i nagle ze środka patyczka wypływa Wam płyn do demakijażu dokładnie na tą bawełnę. Ja nie wiem, kto na to wpadł, ale to jest jakiś genialny umysł, który ja bardzo chciałabym poznać. Wydaje mi się, że pod tym względem nie ma lepszego produktu do podróży. Po co macie brać płyn do demakijażu i patyczki, kiedy możecie mieć dwa w jednym? Serio, bierzecie parę takich patyczków i jedziecie. I nawet jak jedziecie z bagażem podręcznym, to podejrzewam, że Wam tego nawet nie zaliczą jako płyn, bo tam jest, nie wiem, mililitr albo dwa produktu. I akurat tej rzeczy nie mogę się doczekać najbardziej, najbardziej, żeby wypróbować. Jak bardzo to jest super. Natomiast kosztowało 4,50 w euro, więc jest to najdroższy produkt w porównaniu do ilości rzeczy, bo tutaj jest tych patyczków 24. Więc 24 patyczki za jakieś 18 zł, no to sporo, sporo. Ale moim zdaniem się opłaca, bo oszczędzacie miejsce, oszczędza Wam to miejsce w ilości kosmetyków płynnych, które możecie przewieźć. I ostatnią rzeczą, którą chciałabym Wam pokazać, to jest primarkowa wersja czegoś, co testowałam już kiedyś na kanale. Taka primarkowa, bardzo zminimalizowana wersja, a mianowicie jest to dwukrokowa pielęgnacja ust. Ja testowałam kiedyś koreańskiej firmy taką trzykrokową pielęgnację, a tutaj mamy dwu. Jeden krok to jest peeling do ust, a drugi krok to jest taka maska na noc na usta. Tyle, że nie w płachcie, ale taka w żelu, podejrzewam, który troszeczkę sobie zasycha na tych ustach i dzięki temu przez całą noc nam je odżywia, więc tego też się nie mogę doczekać, żeby to wypróbować. No i kosztowało tak samo, że tak powiem, euro 50, tak jak też te patche na niedoskonałości i ta nieziemska maseczka w płachcie. W ogóle się zastanawiam, jak tak tanio można kupić maseczkę w płachcie. Ja bym chciała, żeby u nas były takie maseczki w płachcie za 5 zł. I tak, i na tym się skończył mój wywód. Ja bym chciała, żebyście napisali w komentarzu, który z tych produktów podoba się Wam najbardziej i który byście najchętniej przetestowali, wiecie, który tak zrobił na Was największe wrażenie. A my oczywiście widzimy się w następny piątek na tym kanale, a w następną środę na kanale Vlog. Więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie, a jeżeli jeszcze chcecie oglądać YouTube'a dalej, to koniecznie kliknijcie w film po lewej albo po prawej, a jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to zróbcie to klikając tutaj na górze. Koniecznie kliknijcie subskrybuj, bo zbieramy milion, żeby ten milion pasował do tego drugiego miliona, który mamy na kanale Vlog. Więc nie róbcie wiochy, siary, bo tu jest milion, a tu go nie ma, więc hopsa, hopsa, subskrybuj.